Najśmieszniejsze uwagi z dzienniczków brzmią najczęściej tego typu zestawienia, sugerując, jakoby w polskich szkołach było fajnie, śmiesznie, pozytywnie. Problem w tym, że jak się tak człowiek zastanowi, to większość z tych uwag jest naprawdę niepokojąca, a nauczyciele, którzy je wypisali, często na skraju załamania nerwowego. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę dziesięciu uwag z dziennika, które dowodzą, że polskie szkoły to patologia. Numer dziesięć. A jakie były wasze sposoby na wyjście do toalety w czasie lekcji? Jak pisze w dzienniku pewien nauczyciel, uczeń w czasie lekcji koniecznie chce wyjść do toalety. Na zakaz nauczyciela uczeń idzie do rogu klasy i tam chce oddać mocz. W wyniku tego działania wymusza na nauczycielu pozwolenie pójścia do toalety. Hmm, czy to nie syn tej słynnej pary narodowców, którzy podlewali dworzec przed Marszem Niepodległości? Numer dziewięć. Sądząc po tej uwadze, wcale nie dziwię się, że nauczyciele czasem nie chcą puszczać uczniów do toalety. Uczeń wyszedł do toalety, a wrócił z kebabem w ręku. No cóż, pójście na kebaba, szczególnie z ostrym sosem, jest w pewnym sensie jak pójście do kibla, tylko odłożone w czasie. Numer osiem. Odłożona w czasie nie była natomiast głupota tego ucznia. Według nauczyciela uczeń wziął szczotkę, a następnie zaczął czesać włosy nauczyciela, jednocześnie krzycząc: zrobię panu irokeza. Wyobraźcie sobie, jakie parcie muszą mieć niektórzy uczniowie, aby tylko popisać się przed klasą. Totalne zezwierzęcenie. Co ma trochę sensu, biorąc pod uwagę, że to przecież filmiki ze zwierzętami są w internecie najpopularniejsze. Numer siedem. Świadomym obywatelem wydaje się uczeń Adam. Jak napisała nauczycielka, Adam w czasie dzisiejszej lekcji zarzucił mi, że zbieram dane osobowe od uczniów w celu wyłudzania kredytów. Hmm. Muszę przyznać, że całkiem zabawny żart sytuacyjny w sytuacji na przykład wypełniania jakichś formularzy. Niestety niektórzy nauczyciele są czasem sami sobie winni, dlaczego nie cieszą się szacunkiem uczniów. Numer sześć. Jeszcze mniejszym poczuciem humoru, a tym bardziej obyciem z technologią, wykazała się pewna nauczycielka od przyrody, która odjęła uczniowi aż dwadzieścia punktów z zachowania za rzekome użycie wulgaryzmu lub słowa powszechnie uznawanego za obraźliwe. Jak napisała, uczeń zamieścił w czacie do mnie znak małpa obok mojego nazwiska. Czajcie? Znak, który jest powszechnie używany do oznaczania osób w internecie, nauczycielka zrozumiała jako nazwanie jej małpą. Także, jak widzicie, patologią w polskich szkołach są nie tylko uczniowie, ale również spróchniałe nauczycielki, które najpierw mądrzą się, że jak nie wiesz, to zapytaj, a potem same bez zastanowienia wystawiają wam uwagi, bo same nikogo nie zapytały. Ciekawe, jak bardzo dumna była z siebie, myśląc, że złamała jakiś uczniowski kod. Kratka od hashtagów to pewnie dla niej nawiązanie do więzienia. Numer pięć. Sobie dostać uwagę za zabawę kulami kolegi podczas lekcji, bo ktoś naprawdę dostał taką uwagę od nauczyciela. Nauczycielce zapewne chodziło o takie kule i nie wzięła pod uwagę, że uczniowie mają bardzo bujną wyobraźnię. Ciekawe, co by napisała, gdyby uczeń bawił się cukierkami na lekcji, że turla dropsa?
Numer cztery. Nauczyciel mówiąc, iż postawi uczniowi ocenę niedostateczną, usłyszał od ucznia, a tylko spróbuj, wiem gdzie mieszkasz. Hm. Kolejna sytuacja, która gdyby miała miejsce w jakimś filmie komediowym, zapewne byłaby zabawna, ale że jako miała miejsce w prawdziwym życiu, jest raczej smutna. Numer trzy. Przy odbiorze testu na sprawdzian, siedząc przed nauczycielem w odległości pół metra, uczeń symuluje odruch wymiotny. Przekroczenie dopuszczalnych norm. A godzinę wcześniej wpisywałam mu pochwałę za przygotowanie godziny wychowawczej. Skąd takie skrajne zachowania? No jak to skąd? Potrzeba popisania się przed kolegami, albo co gorsza dziewczynami, potrafi zmienić nawet najgrzeczniejszego ucznia w prawdziwą bestię. Numer dwa. Tu niezły hardcore. Uczennica w czasie przerwy w bibliotece nazwała uczennicę klasy trzeciej wy małe chu, po czym wypierała się tego w obecności wychowawcy. Zamiast przeprosić panią bibliotekarkę, zagroziła, że nie będzie już jej lubić. A wiecie co jest najgorsze? Że tego typu uwagi z dzienniczków pojawiają się w zestawieniach najśmieszniejszych uwag i ludzie naprawdę rozpatrują je w kategoriach humoru. Niektórzy nawet się inspirują, bo też chcą być tacy zabawni. Numer jeden. I na koniec, już tak na orzeźwienie, podczas wycieczki uczniowie w łazience napuścili gorącej wody do wanny i umywalki, rozebrali się niemal do naga i z ręcznikami w rękach udawali, że znajdują się w saunie. Hm, generalnie nikomu nie szkodzili, więc nauczyciele naprawdę powinni się zastanowić, za co wystawiają te uwagi, bo jeśli będą zrównywać każde zwykłe bawienie się na wycieczce z prawdziwą patologią, patologiczne zachowania w oczach uczniów naprawdę staną się zabawą. Okej, tym parującym jak słuchawki Bluetooth akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów, tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnych odcinkach, cześć!